Bonjour, ça va, moi drodzy. Wczoraj małe problemy techniczne, więc nie mogłem tego zrobić tak, jakbym chciał, ale na szczęście już jestem z powrotem. Wczoraj, to co najważniejsze, Nick Kyrgios, znaczy oczywiście Iga wygrywa, to już było wcześniej, wszędzie obtrąbili, więc ja już nie muszę wam tego o tym mówić i trąbić, ale to co dla mnie najważniejsze, Nick Kyrgios wygrywa thriller wczorajszy z Kaczanowym i to on zmierzy się z Nadalem. Mój faworyt Nicky Kyrgios, ja jestem jego fanem, mam nadzieję, że Nadalowi też tyłek przetrzepie. A szczególnie, że mają tam chłopaki między sobą coś, mm, co nieco takiego, co nie gra, więc jest e, tak zwane podwójne dno. Zielu z Żuniem z kolei wygrywają dwudziestkę piątkę w Niemczech. E, no i bardzo dobrze, bo Zielu moim zdaniem właśnie takie turnieje musi zacząć teraz szybko zgarniać i trzepać, żeby jak najszybciej ten ranking robić challengerowy i żeby móc te challengery grać, a potem już coraz wyżej, coraz wyżej, bo gierkę ma. Kyrgios i Iga po wczorajszych meczach. Wspaniałe wieści z Melbourne, no po prostu wspaniałe! Weronika Baszak sprawia mega sensację i pokonuje numer pięć juniorskiego turnieju w pierwszej rundzie i awansuje do drugiej. Jest to niespodzianka, jest to sensacja, dlatego ogromne brawa dla Wery, bo zasłynęła z tego, że budowała ten ranking po całym świecie grając te mniejsze turnieje, a tu dała pierwszy skalpel mówiący: halo, halo, ja jestem tutaj w Australii i gram o coś więcej niż tylko udział. Zajebiście, brawo Wera, ciśnij dalej, tam jazda! Lori z kolei niestety odpadł w pierwszej rundzie singla, ale również z piątką rozstawienia, yy, więc Francuz niestety okazał się w trzech setach mocniejszy od Loriego, ale debelek przed nim jeszcze ma o co tam walczyć, bo na pewno szlem to warto grać do końca i to wszystko. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam moje okularki się podobają, bo jest to mój prezent urodzinowy od mojej ukochanej, ale okazało się, że dla zawodników Australian Open takie zajebiste okulary można dostać z Afriko. A nie znam się na marce, ale pani Daria Abramowicz mówiła, że są bardzo dobre, lepsze niż Oakley'e. Lori wygrywa pierwszą rundę debelka. Tak, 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 tak. Bardzo dobrze. Jeszcze tylko szybki upgrade. Wojtek Marek przegrał połówkę singla we Francji, ale i tak bardzo dobry tydzień. E, no i tak, podopieczny Alka Harpendidisa, kolejny i kolejny z dobrym wynikiem. Czas na małego hicika, tak? E, Mikołaj Jędrula, Jędruszczak wystąpi w Tańcu z Gwiazdami. Mhm, prosił, prosił i się doprosił. Kariera w showbizie Mikołajowi na razie idzie dobrze. Jedno, co mnie tylko dziwi, zapowiedź, że wystąpi w tym programie jako tenisista. Hmm. Jako tenisistkę to bym przedstawiał raczej Agnieszkę Radwańską. Jędrula bardziej w tym programie znalazł się przez zwycięstwo w jakże zajebistym programie Love Island. Więc wydaje mi się, że bardziej Ta łatka by mu pasowała niż tenisista, nie? Tak mi się wydaje. Co nie zmienia faktu, że e, wszystkie balety Jędruli nie poszły prawdopodobnie na marne, bo teraz będzie miał te kocie ruchy mógł pokazać w programie, jakby nie było. Więc a cóż, Love Island wygrał, to czemu nie Taniec z Gwiazdami? Hmm? No, dlaczego nie? I Rozalia Gruszczyńska zdobyła kolejny tytuł, czwóreczka, kolejny tytuł i tym razem w Aradzie. Gratki.
Max Kaśnikowski przegrywa w finale jedynki na Ukrainie juniorów siedem sześć sześć cztery z Włochem Malgaroli. Dzięki temu występowi awansuje Max w okolice sześćdziesiątego piątego, siedemdziesiątego miejsca mniej więcej, więc to oznacza, że będzie bardzo bliski już turniejów głównych Wielkiego Szlema. Super tydzień, bardzo dobry wykorzystany turniej na zdobycie punktów. Naprawdę rewelacja, gratuluję Max, gratuluję team i demo, i demo. No i szybciutko wyniki z dzisiaj ostatnio Kwitowa, Sakkari dwa jeden, Djokovic trzy zero ze Schwartzmanem, Barty z Riske dwa jeden, Raonic trzy zero z Cilicem, Jaber wygrywa z Wang dwa zero i Gauff przegrywa z Kenin dwa jeden i Sandgren.
Bang, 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 bang!